Dobrze, mówię. No dobry, czego trzeba?
No... Troszkę amunicji by się znalazło do akacza.
I czekaj, Futu, ty nie masz tego palnika, ty masz taki mały pod stojaczkiem.
Taki mały z taką
A,
Sorry,
butlą i z takim
szkoda.
to jest mały chemik.
tym.
Dobra, wiem.
Dobrze, a do akacza?
A nie mechanik.
Amunicja będzie. I to na luzie.
A tak z 11 pocisków by było?
Przypomnij mi, jaka amunicja wchodzi do akacza. A dobra, mam 7,62.
Coś...
22 gamble będzie.
Za ogółem?
Tak, ogółem 22 gamble.
A masz jeszcze pan tu jakieś kamizelki albo coś w tym stylu?
Kamizelkę kuloodporną? To taniej nie będzie.
Tak. No.
400 gambli.
Ząbki!
Ząbki.
400, a jakaś taka tańsza?
Tańsza? Tańsza, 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 tańsza. Cywilna? Przeciwodłamkowa? Czy lekka?
No lekka jakby mogła być.
150. I kostka to będzie kara plus 5% za noszenie do wszystkich testów. I redukcję będziesz miał 2, a wytrzymałość będzie 1. Czyli, że przy kilku pierwszych strzałach, jakie oberwiesz, padnie od razu.
Ząbki.
To nie opłaca się, myślałem, że to jakoś lepiej działa.
Kiepska zbroja śmieciowa ma wytrzymałość 2, jednak dostajesz karę 30% i dostajesz redukcję na głowę oraz tułów.
Nie.
Czyli dwa poziomy niżej obrażenia.
Nie, nie, nie. A są jakie... Czyli do akacza chyba nie można nic podpiąć, żadnych ulepszeń, co nie?
Bagnet.
Bagnecik.
Celownik również.
O, a ma pan celownik do akacza?
Celownik to K3. Rzuć kostku desetką. 40 i mniej ma.
Nie widzę jeszcze. Tak, nie ma.
No niestety, wyszedł ostatni.
A ma pan, nie wiem, co jeszcze jest można... No, nie bagnet, nie, ale uchwyt jest, bo to nie ma dodatkowych uchwytów do akacza przypadkiem?
Nie wydaje mi się. Wątpię, żeby nie ma to po prostu tej... No tego czegoś pod tym, jest jedynie na bagnet, tego jestem pewien.
Tego też jestem pewien właśnie teraz, czekaj. Bo muszę jakoś tylko...
Kostku, ty brałeś ze sobą pogromcę?
Tak, brałem pogromcę.
Zobaczymy, co ty masz tam jeszcze?
A tak, takiego pogromcę, takiego pogromcę mutantów?
Ząbki.
Ile byś za to dał?
100 gambli.
To ta moja ta strzelba?
Tak, ta co ty miałeś. 100 gambli.
A, to jest jego stara post... Nie, to nie jest ta. Czy to jest ta?
Nie, inną znaleźliście na posterunku policji.
Nie wiem, wiem, że tam to już ja przehandlowałem, ale to już cicho.
Aha, no tak.
Kostek, spluwa pisze się przez U otwarte.
Ty myślisz... Czekaj, tam... Jak, gdzie to masz niby?
Takie posesji.
U ciebie w ekwipunku.
Wstrząs.
Przepraszam.
Gdzie to masz niby?
U ciebie w ekwipunku.
Myślę, że ja zwracam na takie, a ja piszę byle jak.
Spluwa na mutki.
To jest pogromca.
Nie wiem tutaj. A, dobra, whatever. To ile on mówił? Bo przerwali mędy.
100 gambli.
<laughs>
Do Gambli. A za Kelteka?
Keltek. Jezus Maria. 40.
A chciałby pan megafon jeszcze?
Megafon. 20 dostaniesz za niego.
I 160 mam razem.
No to wychodzi.
Nie. Tak. No dobra, to co tu mogę kupić? Nie wiem, się rozglądam, co on takiego ma tam. Jakie bronie.
A czego chcesz, kostku?
Ma granatnik?
Nie, nie ma granatnika.
Fuck. <laughs>
Ale widzisz granaty gazowe, zaczepne, obronne.
Jak chcę już powoli szukać kostka, żeby nie wypuścił tych gambli.
O, ej, właśnie.
Mhm. A pan gdzie się wybiera? Bo jak podróżnik jaki, to ja mam jeszcze tego. Miernik Geigera. 30 gambli.
O, a ma pan jeszcze takie maski? Te, tak.
Maski przeciwgazowe?
No.
Słoniki? Czy takie zwyklejsze? Bo mam różne. O...
Takie, żeby było jak najbardziej poręczne, bo słonik to troszkę taki, no.
No to taka proszę. 30 gambli sztuka.
Jeśli gambli sztuka.
Tak.
A to z filtrem czy bez filtra?
Z filtrem, nowiutki filtr, nieużywany.
A, no to...
Jeden filtr kostko starczy na pół roku. Jeżeli nie używasz go często.
Czyli tak, wezmę z... Czekaj, to będzie dwa maski wezmę.
Dwie maski. Czyli 60.
Tak. 60 i to jeszcze...
Miernik promieniowania?
Tak, właśnie, miernik.
To już kolejne 30, czyli 90.
I to jest, jak to się nazywa? Miernik.
Miernik promieniowania albo po prostu licznik Geigera.
To było ile? 11 pocisków mi brakuje do akacza chyba, tak? Żeby, bo mogę sobie dopełnić magazynek. Nie, 12 pocisków do akacza chcę sobie dokupić.
Tak, możesz. Czyli 22 gamble.
Czyli 22 gamble, to jest 12...
60, 30, 90, czyli dodać 22, 112.
10... To, tak? To jeszcze, co tam jeszcze?
Ma pan jeszcze takie jakieś, nie wiem, sprzęt taki bardziej... Jakie... O, ma pan szczepionki?
Szczepionki? Na co?
O!
Na wściekliznę przykładowo.
To nie u mnie. To speca musisz szukać jakiegoś.
Peca.
Speca.
To dobra, to... A ma pan jeszcze ten... Jak to się nazywa? Granaty ten...
Gazowe, zaczepne, obronne?
Ten na maszyny Molocha. Jak on? Te EMP?
EMP?
Tak.
No niestety, chopie, no niestety.
A set max, czy jak to się nazywa? Te klejące?
Zaczepne?
No, zaczepne.
Mam 71.
To, ile taki jeden? 7.
70.
Drogo. A taki zwykły?
No to jest właśnie zwykły kostku.
Ale mówię taki... Aha, okej.
Zaczepny to jest po prostu.
Ale zwykły granat.
No to jest zwykły, czyli zaczepny.
A.
Nie zastanawia, o co chodzi z obronnym. Weź ktoś w Google granat obronny.
Już.
Nie wiem, co to jest bardziej... Nie wiem.
Granat obronny. <clears throat> Granat obronny.
Ej, panie, a jakbym wziął...
Odłamkowy granat ręczny przeznaczony do zwalczania nacierającej piechoty przeciwnika. Zbudowany jest z grubościennej skorupy wypełnionej materiałem wybuchowym i zapalnika, najczęściej pirotechnicznego zapalnika czasowego. Granat obronny razi głównie odłamkami pochodzącymi ze skorupy. Jego skuteczny zasięg może sięgać 200 metrów, co przekracza możliwy zasięg rzutu i stwarza zagrożenie dla rzucającego, dlatego rzuca się wyłącznie z ukrycia. W starszych typach...
A zaczepny?
A Jezus, dobra, granat zaczepny. Zaczepny. Granat ręczny zaczepny. Odłamkowy granat ręczny o donośności około 50 metrów i promieniu rażenia do 20 metrów. Zbudowany z ładunku wybuchowego umieszczanego w cienkościennej skorupie o kształcie cylindra lub jaja.
Aha, czyli po prostu mniejszy zasięg, tyle chciałem wiedzieć.
Czekaj do końca! Granat zaczepny działa głównie siłą wybuchu materiału wybuchowego, działanie odłamkowe jest minimalne.
No, czyli po prostu się różnią takim... Dobra. Co tam jeszcze, kostku, chciałeś?
Dobra. To tak. A będzie jakaś zniżka, jakbym na przykład kupił 5 masek?
5 masek? Powiedzmy jedna gratis, jak kupisz 4.
No, to będzie 420 wtedy.
No i dorzucę jeden filtr.
Dobra.
Jedna maska 30 kostku.
To jest 120.
Tak.
120, wtedy wydam jeszcze ten. To panie, byś opuściłbym tylko panu dwa gamble.
Dwa gamble. Niech ci będzie.
No to ja mówię, że ja to też biorę te maski 5, plus jeden filtr, miernik promieniowania, 12 pocisków i to jest wtedy oddaję mu megafon, Broń na mutki i Kelteka.
Interesy są to sam przyjemność.
Cieszę się.
Dobra. No, robisz coś jeszcze, kostku?
Tylko chcę zapytać się, czy on ma takie, wiesz, takie stroje stalkera?
Wiesz, że strój Stalkera to była i masa i zazwyczaj prowizorki. Jeżeli chodzi ci strój do takich, jak nosili w elektrowniach w Czarnobylu, do ochrony przed promieniowaniem czy zakażeniem biologicznym czy chemicznym, to o takie ci chodzi?
No to znaczy no taki właśnie, nie mogłem jak to ten. Taki właśnie...
20 kostek i mniej rzucaj desetką.
Dobra, desetką. No to może się przydać taki jeden strój. Dobra, już tutaj roll 20. O, fuck.
Niestety.
A jakieś rękawiczki może? Takie właśnie przeciwko promieni...
Rękawice?
No. O! No, rękawice jakieś.
No niestety, chłopie brak.
Dobra, to ja już nie przeszkadzam i idę.
No, do widzenia.
Czy znajduję Johna?
Do widzenia.
Tak znalazłeś Johna. Akurat jak wychodził ze swoim nowym nabytkiem.
Johnie!
Tak.
To jak to, a ty ząbki mi nowe obiecałeś, co z nimi?
Ja ci nic nie obiecywałem.
Słuchaj! Bo ten ziemniak zaraz może się skończyć.
<laughs> Nie, sorry.
<laughs>
To zabrzmiało tak komicznie.
To brzmiało tak, jakby on chciał mu zaraz po prostu wyrwać rękę razem z tym ziemniakiem.
Nie ma nic śmiesznego.
Sorry nawet.
Ugryź go.
<laughs> Nie o tym!
Resztą zębów. Nie słyszysz już coś tutaj.
Reszta mi wypadnie.
No to go zaatakuj, zastrzel, cokolwiek.
Dobra, nawet ty się nie pluj tak. Przecież jest, że te 100 pocisków to jest 300 gambli chyba. I powiem, że tam kilka broni.
Nadal potrzeba mi zęby. A ja nie wiem, co ty zakupywałeś tam.
Słuchaj, trzymaj, już ci daję od razu, trzymaj, to jest dla ciebie i daję mu jedną maskę.
Co to?
To jest
Nie widać, że nie ma zębów. Jakieś wyjście zawsze jest.
I w masce i tak nikt go nie zrozumie.
<laughs> Słuchaj, to jest maska gazowa. Trzymaj ją, nie wiem, przeciwgazowa.
Przeciwgazowo.
Trzymaj go.
Maska gazowa specjalnie dla Żydów.
<laughs>
To było złe, bo to było złe.
Tło futu.
Takie zabawne. Takie zabawne jednocześnie.
Maska gazowa specjalnie dla Żydów.
Nie no.
Boż. Dobrze, co robicie w końcu?
Co tu się dzieje?
Porządki.
Dobra, słuchaj. Ja tylko skoczę tu...
Złote zęby.
Ej, słuchaj, dobra, skoczymy jeszcze po ten... Po szczepionki na wściekliznę.
I pójdziemy do dentysty, okej?
Dobrze, czyli szukacie speca, który będzie miał szczepionki.
Tak.
Trzymam się za słowo. I tak przymrużam oczy.
Rita i Walter?
Dobrze, że nie za ząb.
Jajecznica już się zrobiła?
Tak.
No to dajemy ją tamtemu ziomkowi.
Bon appetit.
Zajada.
Mniam, mniam. <clears throat>
Wybacz, nie było soli.
A bez soli też może być.
O, mistrzu, do której gramy?
No, do północy chcieliście.
Spoko.
Dobrze, coś jeszcze?
A to myję patelnię.
Okej. Rozumiem, że wykorzystujesz do tego jedną rację swojej drogocennej wody, której na pustyni może wam często brakować.
I... Nie, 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 nie myję jej, nie myję jej, broń Boże, nie myję jej.
Znaczy wiesz, możesz piaskiem umyć.
No piaskiem.
Okej, czyli wyszłeś na dwór.
I za to coś da?
Tak piasek dobrze czyści.
No.
No tak, strusie się myją głową, jak wsadzają sobie głowę w piasek.
O, piasek bardzo dobrze czyści.
Strusie nie wsadzają głów w piasek, sorry chłopie.
Wsadzają! I przez to myją się sobie głowę.
Nie wsadzają. Ale nie wsadzają, Jezus
O!
Ej, dobra, będziemy marnować czas.
Maria. Dobra, on jest na matwizie. Więc tak, Rita i Walter jeszcze coś?
Tak.
Tak?
Chwila.
Zapomniałam.
Bawię się z moją kurą.
Dobrze, bawisz się ze swoim kurą.
Trenuję ją na kurę mordercę.
Dobra, w takim razie proszę na opiekę nad zwierzętami.
Na zawody kogutów.
A jakiej nie mam?
No.
No to w takim razie z przeciętnego robi się problematyczne.
Dobra, czyli muszę mieć dziewiątki. Kurwa.
Jakiej komendy uczysz kurczaka? Dostępne masz idź, kokocz, do mnie, przynieś,
<laughs>
Zabij.
czuwaj.
Kokocz. Kokocz.
Czekaj,
Kokocz.
Kokocz, kokocz!
nie. Nie. Poczekaj, a mogę jej nauczyć, żeby poszła i wróciła do mnie?
No to idź.
Dobra, to uczę jej komendy idź.
Dobra. Trochę ci to zajmie, opiekę nad zwierzętami.
Kurwa.
Nie udało ci się to otrzymać draśnięcie, bo cię dziabnęła.
<laughs>
5% utrudnień, proszę bardzo.
Jak słowo daję posesji, sobie daję w opiekę nad zwierzętami.
Ja też.
Będę ją trenował.
Dobrze. Coś jeszcze?
Nie.
John i Damen?
Damen.
No speca, szukamy.
Znaleźliście go gdzieś tak już koło wpół do drugiej było. I stoicie.
Dopiero?
Tak, stoicie pod szyldem. Pieprzyć wojnę. Chodź do lekarza.
No idziemy, Damen, chodź.
Okej. Wszedłeś, jest to typowy gabinet medyczny. Nawet taki... Ewidentnie mieszkał tu jakiś prywaciarz. Musiał zostawić to wszystko tutaj w czasie wojny. A ten ktoś, kto teraz siedzi, musiał sobie to przywłaszczyć.
Okej. No tam szukam, nie wiem, szukam kogoś.
No, widzisz typa za biurkiem. Konowała takiego.
A, to mówię, dzień dobry.
Dobry.
Wolno tu by było jakieś szczepionki dostać?
Na co?
A na wściekliznę.
Wściekliznę? Dobra, ile? Bo 4 ostatnie mam.
Ile? To 4.
No to okej. 40 gambli. Ze wszystkie.
40. Ile obrzyn jest warty?
Ząbki.
Ile co jest warte?
Obrzyn.
Obrzyn? No mówisz akurat kiedy zamknąłem tę stronę. Wydaje mi się, że gdzieś 60, ale już patrzę.
Ja właśnie też zamknąłem.
Dobra, mam. Znaczy zaraz będę miał, bo wiem chyba gdzie to jest. Broń miotająca nie, no to poleciałem troszkę za daleko. O, jest! Obrzyn. Jezus Maria, ja patrzę na zbrojownię zamiast na cennik. Broń palna. Obrzyn 50. Halo, Kostek.
To 50? A 40, no to... A ma pan jeszcze... Nie wiem. O, bandaże. Bandaże.
No mam.
No i ile by to tak było za ten?
Za 10?
Za 10 gambli, za 10 gambli ile bym dostał?
2.
No to poproszę te 4 szczepionki. Tam co to jest? Nie, zastrzyki, ten i jeszcze te dwa bandaże.
Dostaję zastrzyki i bandaże.
No ja oddaję obrzyna. I tam jest jeden pocisk jeszcze, więc może coś ekstra by było?
Nie.
Nie. Dobra, 4, 4, 4, jak to się nazywa? Jak to się nazywa po polsku?
Szczepionki.
A, wakcyno.
Dobra, coś jeszcze, Kostku?
No, to już Damen, chodź, idziemy, co, już idziemy z powrotem do tego.
Ząbki!
Po ząbki, tak.
Yeah!
<laughs> Jesteście pod warsztatem ponownie.
No.
15 jest.
Ja wziąłem ten ząbek od niego. Pamiętam.
Zapomniałem wziąć, kupić kartofli.
<laughs>
Dobrze. Więc co robicie dalej?
Damen.
Słucham.
Idź teraz do pana doktora, do dentysty. No się stoimy koło dentysty na jego podwórku.
No.
I pogadaj z nim co i jak. Ile to kosztowało, bo zapomniałem już.
300 gambli wstawienie protezy, 150 starego zęba.
No to mam tego starego zęba.
Słuchaj, to pierw ci niech wstawi ci protezę.
Co ty kombinujesz znowu?
Ej, <laughs> bo jak na razie tylko kasę na protezę, trzeba skądś załatwić. Ja muszę poszukać, obliczyć. Więc jak coś...
Niech ci będzie.
I biorę amunicję ze 100 pocisku. Serio, tylko 300 gambli jest... Nie no, Damen, słuchaj, będziemy ładować 300 gambli tylko na głupi ząb.
Ząbek ma być i ząb się zgadzać ma.
<laughs>
Nie no. Ja nie wydam 300 kasy na ząb.
Dobra, krótko. Podchodzi do stepek, mówi, słyszę, że tutaj zęba trzeba powiedzieć. Się żeście u mnie wykosztowali, to za cenę 302 protezy w sprawie.
O!
Dobra.
Dobry pan człowiek.
Człowieku, ratujesz mi życie.
I jakby w tle słyszycie jakiś głos z góry mówi: bierzcie te pierdolone zęby i spieprzajcie do tego miasta.
Z wesołym krokiem wchodzę po ząbki nowe.
Usiadłeś na fotelu, zostałeś... No, dostałeś narkozę i śpisz. Robimy skip do następnego ranka, czy coś jeszcze?
I jeszcze coś.
No.
<laughs> Ja jak kobieta na zakupach jestem. Takie.
Zauważyłem.
Biorę, poczekaj.
Zapamiętać, nie wstawiać kostka do żadnych miast.
Biorę latarkę.
Tak.
Biorę spinacz plus pineski.
Tak.
Biorę 6 opłatków.
Tak. Boże, co on kombinuje?
I idę do handlarza tej żywnościami.
Tak. Idziesz, jesteś już tam?
Nie pytam jej, czy ma ziemniaki.
Ziemniaki już? Mam pietruchę.
A nie, to ziemniak musi być.
A to ja mam pietruchę.
Ale ziemniaka nie ma.
Ale mam pietruchę.
Ale na pewno nie ma ziemniaka?
Jest pietrucha.
Ale pietruchy nie chcę, chcę ziemniaka.
Jest pietrucha.
Kobito, chcę ziemniaka.
Jest pietrucha.
To ja dziękuję, do widzenia.
No widzę.
Ale na pewno nie ma ziemniaka?
Jest pietrucha.
Ale na pewno?
Na pewno.
Pytaj się, czy jest Pietrucha.
A czy jest pietrucha?
Jest marchew.
A czy jest marchew?
Jest świetlucha.
<laughs> Nie ma ziemniaków w deklu.
<laughs> Czekam, aż to mi prosto w twarz. Ej, poszedłem tak do tego z tym ziemniakiem, poszedłem na bekę jacyś... A właśnie! Ej, <laughs> ej, gdzie jest ktoś z takimi duperelami?
Zdefiniuj duperele.
Baterie.
Ziemniaki.
Baterie są cholernie ciężko dostępne, rzuć sobie 20 mniej znajdziesz się gdzieś na stoisku.
Znalazłem.
Fuck. Znalazłeś jedną bateryjkę, cieniutką, paluszka, nie wejdzie do latarki.
Ale rzucałem specjalnie, które będzie pasowało do tej latarki.
Powiedziałeś na baterię.
To rzucam teraz, czy która będzie pasowała do tej latarki.
5 i mniej, rzucaj desetką. Ha, nie ma.
<laughs> Poczekaj, o nie, nie ma jeszcze.
Nie ma. Nie, nie, kostek meteor.
Poczekaj,
Meteor.
Nie, dobra.
Meteor, rzuciłeś trafiłeś setkę, meteor.
<laughs> Nie no.
Z meteoru znalazł?
Setkę. A, widzę.
Ellnasar, ty śpisz.
Ale spamu.
Po tylu rzutach nie trafiłem piątki. To.